Rozdział czwarty. Trzecia ręka Kazimierza. Myślałam, że to żart Irminy, ale Józek naprawdę robił taką minę, jakby za chwilę miał skosztować herbatnika. Choć wyglądały normalnie, jakoś nie miałam ochoty jeść niczego z kuchni, w której piekarnik służył jako schowek na starą maszynę do pisania. Na lodówce, blacie kuchennym, parapecie i wytartym fotelu piętrzyły się papiery w różnej postaci. Nie czułam o dziwo kurzu ani stęchlizny, których spodziewał się ojciec, ale i tak spożywanie czegokolwiek w tym miejscu napawało mnie odrazą. Markowałam nawet picie herbaty, tylko zbliżając filiżankę do ust. Połowa stołu była zastawiona walizą, reszta wyciągniętymi z niej papierami. Ledwo miałam gdzie odstawić filiżankę. Faktycznie większość dokumentów dotyczyła rodziny Witka. Nie dowiedzieliśmy się z nich zbyt wiele na temat losów stulatka. Były tam tylko jego legitymacje szkolne i jakieś pozwolenia z czasów wojny. Żadnej korespondencji i nawet śladu informacji na temat znaleziska z katedry. A czego właściwie szukacie? Bo widzę, że interesują was konkretne rzeczy. Nie jesteście biografami Witka ani rodziną tworzącą drzewo genealogiczne. Oczywiście, jeśli mogę wiedzieć. Ojciec już się rzucał do mówienia. Zrobiłam groźną minę, którą na szczęście zauważył i w rezultacie nic nie powiedział. Natrafiliśmy na ciekawy fragment korespondencji pana Witolda z pewnym Szwajcarem. Pomyślałam, że tyle możemy gospodarzowi zdradzić. Listów od Rittmana? A skąd pan dziecko? Od kiedy w Wilnie była wystawa zdjęć tego inżynierka, na hasło Szwajcar otwiera mi się w głowie tylko jedna przegródka. Alfred Rittmann. Ale niestety, nic na jego temat nie wiem, poza tym, co było w jego pamiętnikach. O waszym Witoldzie Talmoncie też nie słyszałem więcej niż to, że mieszkał tam, gdzie dzisiaj rodzina Petrauskas. Trzymam rzeczy podobne do tej walizy właśnie na takie okazje, kiedy ktoś się zjawi i opowie mi ciekawą historię. A wasza jeszcze nie zrobiła się ciekawa. No, powiedzcie coś więcej starcowi, co spod tych papierów ludzi nie widzi. Zobaczcie. Ojciec właśnie wyjmował z walizki kolejne papiery i ściskał w dłoni jej brzeg. Tutaj jest dużo szersze obicie niż po drugiej stronie. Walizka w środku wyklejona była materiałem w jasną kratkę. Nie zauważyliśmy wcześniej, że jej wewnętrzna ściana po prawej stronie była dużo szersza niż po lewej. Nie widziało się tego na pierwszy rzut oka właśnie przez ten materiał, który optycznie pomniejszał tę część walizki. Skoro te rodzinne skarby były schowane za fałszywą ścianą, to dlaczego i tutaj nie miałoby być schowka?
No, rozpruwaj pan to pudło. Zobaczymy, co schowali w środku. Gospodarz chyba tylko czekał, aż coś takiego się zdarzy. Ojciec wyciągnął scyzoryk, otworzył ostrze i spojrzał na Romana. Jest pan pewien? Rżnij pan, ale tylko tę wyklejkę w środku, a nie skórę. Nóż poszedł w ruch. Równe cięcie odsłoniło deseczkę, która została przycięta do rozmiarów walizki i doklejona do bocznej, wewnętrznej ścianki. Mój rodziciel już bez pytania o pozwolenie pociągnął dodatkowy element walizki, przytrzymując jednocześnie powierzchnię, do której został przyczepiony. Udało się go oderwać, praktycznie niczego nie uszkadzając. Ojciec obejrzał deseczkę z jednej strony. Zauważył, unosząc w jednej ręce. Trochę za ciężkie jak na takie drewno. Potem odwrócił i zobaczyliśmy, że to nie jednolity kawałek drewna, a pudełko z odsuwaną ścianką. Czuję się jak Indiana Jones na tropie jakiejś chińskiej tajemnicy. Józek przetarł czoło. To u nich były te pudełka schowane w kolejnych pudełkach. Ostrożnie! Jak to szkatułka z Indiany, to w środku może być pułapka. Rzuciłam mały żarcik. No, otwieraj pan! Niepokoił się Roman. Ojciec próbował odsunąć ściankę. Nic z tego. Dopiero kiedy podważył szparę z boku, deseczka odsłoniła swoją zawartość. Zamurowało wszystkich. Czy to... Jęknęła Irmina. Tak, mamy go, cieszył się ojciec. My z Józkiem oniemieliśmy, natomiast pan Roman wyrwał ojcu deseczkę i zbliżył ją bardzo blisko do oka. Włożony do prowizorycznego pudełka przedmiot wciąż tkwił zaklinowany w wydrążonym dla niego wycięciu. Co to jest? Klucz świętego Kazimierza, który... Aligator już mogę powiedzieć? No wypadałoby. Przedmiot, który Witold Talmont wyniósł z grobu Barbary Radziwiłłówny i jak przypuszczaliśmy, ukrył gdzieś na terenie Wilna. Czekał na nas w ukryciu ponad sześćdziesiąt lat. Proszę tu podważyć. Roman podał ojcu deseczkę i wskazał przestrzeń między kluczem a ścianką. Tylko ostrożnie. Wyjęty ze schowka artefakt znowu przejął pan Roman. Klepał się przez chwilę po kieszeniach sfatygowanej marynarki, po czym wyciągnął z jednej z nich okulary. Założył je na nos i teraz oglądał klucz z większej niż poprzednio odległości. To fantastyczne! Takie znalezisko w moim domu. Tyle lat leżało pod tym dachem. Toż to ukoronowanie mojej wieloletniej pracy archiwisty. Ten wspaniały przedmiot nadaje sens i przekreśla wszelkie wątpliwości.
Myślałam, że zaraz przejdzie do podziękowań dla rodziny i przyjaciół. Mówił tak, jakby właśnie odebrał nagrodę Związku Historyków Szperaczy Śmietnikowych. Panie Romanie, czy ja też mógłbym się mu przyjrzeć? Ależ oczywiście! Gospodarz podskoczył jak wyrwany z transu i podał klucz mojemu ojcu. Ten delikatnie wziął go w trzy palce i obejrzał z każdej strony. Witold miał sporo czasu na jego oczyszczenie. Zdaje się, że zastosował nawet jakąś chemię i jak na amatora wyszło mu całkiem nieźle. Doskonale widać sentencję. Przysunął przedmiot bliżej środka stołu, gdzie padało wyjątkowo mocne światło lampy. Mój Boże, to może być to! Jęknął nagle pan Roman. Spojrzał na sufit i zaczął się gładzić po brodzie. Co? Pytanie ojca ściągnęło go na ziemię. Znaleziony w grobie Barbary Radziwiłłówny, powiadacie? To może być klucz do... Uśmiechnął się i rozejrzał po naszych twarzach. O nie, moi drodzy. Przyszliście tu z tajemnicą, nie mówiąc mi całej prawdy, mimo że przyjąłem was z otwartymi ramionami. Ugościłem herbatą i ciasteczkami, których, jak widzę, nawet nie skosztowaliście. Mówiliście, że chcecie znaleźć listy, ale nie wspominaliście, czego w nich szukacie. Wiemy tylko, że Witold Talmont, kiedy był jeszcze dzieckiem, wyjął ten klucz z krypty w katedrze wileńskiej, z grobu Barbary Radziwiłłówny. Streściłam historię, zastanawiając się jednocześnie nad wydaniem krótkiej broszury na ten temat, żeby nie powtarzać wszystkiego każdej napotkanej osobie, tylko już w drzwiach wręczać ulotkę. Opisał klucz w zaadresowanym do Rietmanna liście, który wpadł w nasze ręce. To wszystko. Dziękuję, ale już po ptakach. Trochę za późno na okazywanie zaufania. Teraz ja będę miał przed wami sekret. Zapewniam, że wszystko wyjawię, kiedy zyskam pewność co do prawdziwości moich podejrzeń. Myślę, że najdalej jutro sprawa się wyjaśni. Tylko przeprowadzę małą ekspertyzę. Ale musicie zostawić ten skarb u mnie. Ojciec zacisnął palce na kluczu, przysuwając rękę do piersi. Nie macie wyjścia i musicie mi zaufać. Roman wyciągnął w jego stronę otwartą dłoń. Chyba że dojdzie do rękoczynów. Ale o to was nie podejrzewam, bo dobrze wam z oczu patrzy. Prawda jest taka, że przez ostatnie kilkanaście lat klucz był w posiadaniu pana Romana i właściwie to on ma prawo decydować, co z nim zrobić. Powiedziała Irmina, delikatnie głaszcząc ojca po ramieniu. Zauważyłam ten gest, ale zostawiłam tę sprawę do przemyślenia na później. W napięciu czekaliśmy na decyzję szefa naszej ekspedycji. Chyba każde z nas tak o nim myślało. Pewnie wyczytał w naszych spojrzeniach zgodę na zaufanie panu Romanowi, bo ręka z kluczem zaczęła wędrować w stronę starego archiwisty. Zatrzymała się jednak w połowie drogi.
Ale zanim to zrobię, aligator, zrób zdjęcia klucza. Musimy mieć jakąś dokumentację na wypadek, gdyby... Spokojna głowa. Klucz będzie bezpieczny. Mam sejf, a gdybym zajmował się paserstwem, to myślicie, że oszczędziłbym na remoncie i dawał gościom stare ciasteczka? Te słowa zmroziły Józka, który chcąc udobruchać gospodarza i dając upust swojej łapczywości, właśnie ugryzł największy z serwowanych smakołyków. Głośno przełknął ślinę i odłożył nadgryzionego herbatnika na spodek. Wyciągnęłam smartfona i zrobiłam kilka zdjęć. Potem podałam klucz Romanowi. Mężczyzna wstał, sięgnął na lodówkę i spod sterty starych dokumentów wyciągnął nowiutką różową kopertę, do której wsadził klucz. Zostawcie mi numer do siebie, zadzwonię zaraz, jak wszystko potwierdzę. A mój numer macie tutaj. Wyciągnął z portfela wymiętą wizytówkę z odstającymi rogami. Zrób, dziecinko, zdjęcie, bo mam tylko jedną. Kiedy wyszliśmy z domu zwierzynieckiego archiwisty, do Irminy zadzwonił telefon. Musiała jechać do redakcji. Ojciec zaproponował, że ją podwiezie i przy okazji załatwi jedną służbową sprawę. Chcecie jechać z nami? Tylko ostrzegam, że ja idę na nudną rozmowę, podczas której będę musiała kogoś ochrzanić, więc nie wypada, żebyście wchodzili ze mną. Czeka was siedzenie w samochodzie. Absolutnie się nie zgadzam. Józek zaskoczył wszystkich stanowczością. Z tego, co zrozumiałem, Ali... Aligator nie zna Wilna. Nie była nawet w katedrze, o której od rana opowiadacie. Myślę, że nikt jej tak nie oprowadzi jak ja, bo też nikt nie... Tak! Tak! Zgadzam się. Idziemy. Wy lećcie do swojego nudziarstwa, a ja nareszcie się czegoś dowiem o tym mieście. Sprawy i tak nie pociągniemy dalej, dopóki pan Roman jest taki tajemniczy. Dobra. Co prawda chciałem przejść z wami i dorzucić trzy grosze do opowieści przewodnika, ale faktycznie nie ma co zwlekać z wycieczką. Może dołączymy do was później. Dobra, załatwione. My idziemy. Pa! Machnęłam im na pożegnanie i ruszyłam przed siebie. Moment! Aligator, nie w tę stronę. No i jeszcze kawałek szliśmy we czwórkę, bo okazało się, że trasa naszej wycieczki biegnie obok cerkwi. Tam zostawiliśmy rodziców i weszliśmy na most nad Wilią. Po przejściu na drugą stronę rzeki znaleźliśmy się na placu przed Sejmasem Republiki Litewskiej, za nim stała Biblioteka Narodowa. Zdjęłam kurtkę, bo zaczęło się robić naprawdę gorąco. Jesteśmy na prospekcie Giedymina, najbardziej reprezentacyjnej ulicy Wilna, nazwanej tak na cześć wielkiego księcia litewskiego i dziadka Jagiełły. Józek był w swoim żywiole. Widać było, że kocha opowiadać o swoim mieście. Kiedy na placu Łukiskim zapatrzyłam się na wystające z nad drzew wieże kościoła świętych Jakuba i Filipa, on, nie przestając mówić, szedł powoli dalej.
W dziewiętnastym wieku rozstrzeliwano tu polskich patriotów, a tam N K W D torturowało ludzi. Zaczekaj! Musiałam podbiec, bo nawet nie zauważył, że mnie zgubił. A nie znasz jakiejś weselszej historii dotyczącej tego miejsca? Znam. W okresie międzywojennym, a właściwie to od początku dwudziestego wieku, dokładnie czwartego marca, w dniu Świętego Kazimierza, organizowano tu wileńskie kaziuki, takie jarmarki odpustowe, które robi się do dziś. Musisz przyjechać w marcu i spróbować kaziukowe serce. Pycha, z piernika, z kolorowym lukrem, no i obwarzanki. Kiedyś piekli je w Smargoniach, które dzisiaj leżą na Białorusi. Ponoć wieźli je stamtąd na jarmark kilka dni. Do tego są występy, sprzedaje się różne ludowe rzeczy. W innych miastach chyba też organizują kaziuki. Wydaje mi się, że w Poznaniu coś takiego widziałam. Słyszałem, ale jedyne oryginalne są tu. To już ze cztery wieki tradycji. Ruszyliśmy dalej. Otaczały nas jasne elewacje budynków. Prospekt Giedymina przypominał mi kanion, którego ściany były pięknymi kamienicami, a dołem płynęła rzeka ludzi. Mijaliśmy kolorowe wystawy sklepów, kawiarnie i restauracyjne ogródki. Nie miałam wątpliwości, że znajduje się w centrum sporego miasta. Wilia w cudowny sposób oddzielała podmiejską okolicę Zwierzyńca od tętniącego życiem centrum miasta. Gwar ulicy od spokoju małego miasteczka dzieliło dziesięć minut spacerem. Co tu mówić, byłam zachwycona. To jest pomnik Winkasa Kudirki, twórcy litewskiego hymnu i założyciela pierwszej litewskojęzycznej gazety, opowiadał Józek, kiedy ja w głębi alei odkryłam znajomy kształt. A tam? Czy to katedra wileńska? Tak. Bazylika świętych Stanisława Biskupa i Władysława. Cel naszej wycieczki. Teraz to ja nie dawałam mu zwolnić. Kolejne przecznice pokonaliśmy szybkim marszem. Coś tam próbował mówić o Muzeum Pieniądza po lewej, trzech muzeach po prawej. Nie to, żebym nie chciała go słuchać, ale najważniejsze wydawało mi się dotarcie do miejsc istotnych dla naszego śledztwa. Liczyłam na to, że znalazłszy się w otoczeniu opisywanych przez Witka murów, zauważę coś, co przeoczyliśmy. Poskładam jakieś fakty do kupy albo znajdę świeży trop. Co to za wieża? Zapytałam, wskazując samotną budowlę stojącą obok świątyni. Przyznam się, że wygooglowałam sporo na temat samej katedry, ale okoliczne budynki sobie odpuściłam. Dzwonnica bazyliki.
Według legendy dolne piętra były kiedyś wieżą pogańskiego arcykapłana Kriwe Kriwejty. Od razu zobaczyłam brodatego kapłana w hełmie przyozdobionym jelenimi rogami, wznoszącego pokłony do świętego drzewa i bełkoczącego błagalną pieśń do Perkuna. Następne słowa Józka zmusiły mnie do zmiany epoki. Z hełmu odpadły rogi, w dłoni pojawił się miecz i już dzielny rycerz bronił zamku przed krzyżackim najazdem. Potem zamieniono ją w basztę obronną, składającą się na mury zamkowe. Właściwie w każdej epoce coś do niej dobudowywano i dzisiaj mamy dzwonnicę. To fantastyczne. Poganie mieszają się z chrześcijańską historią. Ale często tak było. Wiele europejskich kościołów zbudowano w miejscach dawnych kultów. Widać, ciągnie ludzi do pewnych miejsc. Może czuli jakąś energię. Albo po prostu było tu wzgórze, może studnia. Święty Gaj albo pogańskiemu kapłanowi dobrze się w tym miejscu spało. Moim zdaniem powody były bardziej przyziemne niż jakieś czakramy i miejsca mocy. Znowu nie chciał dać się ponieść wyobraźni. Zatwardziały realista. Świątynia z zewnątrz była tak biała, że aż musiałam zmrużyć oczy. Wejście do katedry przypominało front jakiejś antycznej rzymskiej budowli i kryło się za potężnymi kolumnami. W środku okazała się być dużo jaśniejsza niż to sobie wyobrażałam. Białe ściany, bez natłoku ozdób i obrazów, lepiej odbijały wpadające do środka światło. Ruszyliśmy prawą stroną, zaglądając do kolejnych kaplic. Świętego Jana Nepomucena, Ukrzyżowanego Zbawiciela, świętego Pawła i Ignacego Loyoli, a potem Marii Magdaleny. Na końcu, ostatnia przed ołtarzem, była kaplica świętego Kazimierza. Jest wzorowana na powstałej sto lat wcześniej Zygmuntowskiej na Wawelu, z tym, że ta jest dwa razy większa, wyszeptał mi do ucha Józek, kiedy stanęliśmy w jej progu. Skoro klucz mógł należeć do Kazimierza, musiałam odwiedzić też miejsce, w którym został pochowany. Jasne ściany zastępowały tu brązowe, prążkowane marmury. We wnękach znajdowały się figury. Józek zauważył, że im się przyglądam. To w kolejności Jagiełło, Kazimierz Jagiellończyk, Jan Olbracht, Aleksander Jagiellończyk, Zygmunt pierwszy Stary, Zygmunt drugi August i święty Kazimierz. A tam na obrazie w ołtarzu? Też święty Kazimierz, patron kaplicy. Zwróć uwagę na jego dłonie. Ma aż trzy. Faktycznie, dwie prawe i obie trzymają lilię.
Legenda mówi, że artysta najpierw namalował jedną, a potem zmienił zdanie i stwierdził, że umieści ją pod innym kątem, gdzie indziej. Zamalował pierwszą prawicę, przygotował drugą, ale ta pierwsza znowu się pojawiła. Kilka razy wyłaniała się spod farby. Nie mógł jej zamalować. Ale dlaczego? Co, cud? No, tego już legenda nie wyjaśnia. Może jakaś tajemnica kryje się za tą ręką. No i masz. Teraz nie mogłam przestać myśleć o tym, czy coś łączy trzecią rękę Kazimierza z naszym kluczem. Zrobiłam kilka zdjęć i poszliśmy przed ołtarz główny. To tutaj, przy prezbiterium w nawie głównej, natrafiono na kryptę, do której wgramolił się wasz Witek. No, chyba już nasz, prawda? Rozmawialiśmy przyciszonymi głosami, a obok nas zaczęła się formować kilkuosobowa grupa turystów. Mówili po polsku, podsłuchaliśmy, że będą schodzić do podziemi. Niestety, na wycieczkę na dół trzeba się zapisywać kilka dni wcześniej, szepnął mi do ucha Józek. Jaka szkoda! Ale zaczekaj. Zostawił mnie i poszedł do kobiety wyglądającej na przewodnika. Wrócił po chwili i ogłosił. Załatwione. Mają dwa wolne miejsca, bo ktoś się nie zjawił. Idziemy z nimi. Tak dostaliśmy się do podziemi. Był tam fajny klimat starych lochów. W niektórych miejscach przemieszczaliśmy się na czworakach, korytarzami, które przed wiekami służyły jako odpływ deszczówki. Zwiedziliśmy dziewięć krypt, ale najważniejsza była ta królewska, do której w dzieciństwie zakradł się Witek. Miejsce historycznie było wyjątkowe, ale chodzenie pod łukowatymi sklepieniami z pradawnej cegły nie wniosło nic nowego do naszych poszukiwań. Kolejne tropy musiały kryć się dużo głębiej i wcale nie czekały na nas na widoku. Kiedy wyszliśmy przed katedrę, omal nie upadłam. Strach dopadł mnie tak, jak uderza mocny wiatr. Tyle, że ta bryza niepokoju nie poleciała dalej, a została we mnie. Zakręciło mi się w głowie. Józek złapał mnie pod ramię i pomógł utrzymać równowagę. Nic ci nie jest? To od słońca. Mocno dzisiaj grzeje. Nie, mam tak czasami. Lęk ustępował i po chwili pozostał tylko lekki niepokój. Wiedziałam, co to znaczy. Znowu miałam przeczucie, że zdarzy się coś złego, ale jednocześnie zaczęły mnie swędzić plecy, co było zapowiedzią dobrych wydarzeń. Takiego zestawu nigdy nie miałam. Może to dziwnie zabrzmi, ale czy mógłbyś podrapać mnie w lewą łopatkę? Odwróciłam się i nadstawiłam swędzące miejsce. Józek drapał doskonale, a potem zabrał mnie na lemoniadę. Tym razem ja płaciłam.
Muszę zaznaczyć, że w trakcie mojej wileńskiej przygody działo się kilka rzeczy związanych ze sprawą, a jeszcze mi wtedy nieznanych. Ich szczegóły poznałam dużo później, bo zwyczajnie nie było mnie na miejscu, ale postaram się o nich opowiedzieć. Oto pierwsze z niewinnych wtrąceń. W czasie mojego zwiedzania miasta dosyć daleko od Wilna, bo w Polsce pod Iławą, działa się rzecz nietypowa. W mocnym słońcu, palącym w tym czasie nie tylko stolicę Litwy, ale również Pojezierze Iławskie, grupa rosłych chłopów stąpała ostrożnie po mocno zachwaszczonym terenie. Wyglądali trochę jak sportowcy na wakacjach, bo większość z nich nosiła spodnie od dresu i adidasy. Ich ruchy były powolne. Obawiali się poparzenia pokrzywami. Wysokie łodygi z kłującymi listkami odgarniali metalowymi kijami, na końcu których znajdowały się dziwne pierścienie. Wyglądało to tak, jakby sprzątali krzaki ultracichymi odkurzaczami. Do tego w uszach mieli słuchawki. Przypadkowy obserwator mógł pomyśleć, że grupa melomanów odkurza zarośla, przy okazji robiąc sobie silent disco do składanki walców Straussa. Tylko co jakiś czas słychać było ciche przekleństwo, kiedy wygięta przez metalowy kij pokrzywa jednak wracała na swoje dawne miejsce, przy okazji parząc rękę. Cała scena miała obserwatorów, ale nie przypadkowych. Czterech mężczyzn przyglądało się płynnym ruchom kolegów. Trzech z nich, ubranych jak panowie z kijami, opierało się o łopaty, czwarty nosił się wytwornie, przynajmniej w porównaniu z resztą zespołu. Mokasyny z cienkiej skórki, lniane spodnie i podkreślająca opaleniznę jasna koszula z podwiniętymi rękawami. Surowe zapewne spojrzenie skrywał za okularami przeciwsłonecznymi jakiejś włoskiej marki. Czarne kręcone włosy wystające z rozcięcia koszuli pod brodą i pokryte identycznym dywanem przedramiona nadawały mu charakter południowca. Dywan ten był tak gęsty, że prawie zasłaniał tatuaż. Dziwaczny znak przedstawiający coś na kształt pałki, zakończonej zaciśniętą pięścią. Poniżej przegubu wytatuowanej dłoni znajdowało się wytrzeszczone oko. Natomiast kruczoczarne owłosienie na głowie zdawało się uciekać na plecy, odsłaniając bardzo wysokie czoło. Jeden ze sprzątaczy podniósł rękę i zamachał. Włochaty wskazał go palcem ozdobionym ciężkim, złotym sygnetem. Do wzywającego pomocy ruszył najbliżej stojący człowiek z łopatą, ciągnąc za sobą długi, metalowy pręt. Kryjący się za krzakiem obserwator przypadkowy, no może nie do końca, choć wyglądał na przypadkowego, właśnie w tym momencie ostatecznie zdał sobie sprawę, że ma do czynienia z grupą ludzi przeszukującą teren wykrywaczami metalu.
Nakłuwanie ziemi prętami i wykopki owocowały znaleziskami, od których serce mogło zabić mocniej jedynie złomiarzom. Przesadnie zadbany mężczyzna przydepnął kolejny niedopałek papierosa i zaklął paskudnie, po czym nakazał całej ekipie przenieść się na działkę leżącą tuż za rozsypującym się murkiem. Klął jak szewc, po polsku, ale ze śpiewnym wschodnim akcentem. Pozornie przypadkowemu obserwatorowi już wystarczyło to, co zobaczył. Odszedł kawałek w las, wyciągnął telefon i powiedział komu trzeba o tym, co się dzieje w ruinach pałacu pod Iławą.